Witajcie, przed Wami Radmor 5100 z 78 roku, który należy do pana Tomasza. No, oto efekty moich prac nad nim. Tutaj mamy wyczyszczone przełączniki, oczywiście w odpowiedniej chemii. Trochę było ultradźwięków, trochę mechanicznego czyszczenia typu szczoteczka do zębów, ale wszystko ładnie schodzi. Tutaj mamy już powoli składane płytki do środka obudowy. Tutaj to, co teraz zobaczycie, to kondensatory oryginalne elektrolityczne Elwa, które były w filtrze zasilania stopnia końcowego. Sprawdziłem ich kondycję, no i <clears throat> mostek pokazał powiększoną pojemność, dosyć znacznie powiększony ESR w stosunku do tego, co powinno być. No i oczywiście to, co teraz widać, to jest duża stratność dielektryczna na poziomie 1,268. Za chwilę zobaczycie kondensatory w bardzo dobrym stanie. Są to również Elwy, ale już tutaj mamy pojemność nominalną, ESR na poziomie 0,1 ohma, a stratność dielektryczna będzie tak jak w nowych kondensatorach na poziomie 0,635. Także tak to z elektrolitami. Dalej mamy kolejne fotografie w trakcie składania. Będzie głowica, tak, głowica. I tutaj mamy płytki toru FM. Wszystkie zostały powleczone, w ogóle wszystkie płytki zostały powleczone roztworem kalafonii w izopropanolu, żeby zabezpieczyć przed utlenianiem. Tak wygląda to od spodu. W programatorze zastosowałem żarówki T4 typu telefonicznego 12 V 40 mA, mimo że instrukcja serwisowa zakłada, że mają być to żarówki 30 mA. Nie przekraczamy prądu przełącznika, no przynajmniej zwiększamy go tylko o 10 mA, ale z tego względu, że żarówki 30 mA świeciły po prostu ciemniej, a w tej chwili myślę, że nie ma różnicy. Nie wiem, czy wyostrzymy. Ta żarówka była wymieniana. To jest oryginalna, oryginalna. Także nie ma różnicy w świeceniu.
poszczególnych kanałów programatora. Żarówki są ogólnie dostępne. Tutaj widzicie stronę, na której i opakowanie na stronę, na której kupuję takie żarówki, więc można kupić z różnymi napięciami, z różnym prądem. Tutaj mamy 12 V 20 mA, są 6V, także można w pełni odbudować nasz programator, zachowując w jakimś tam stopniu oryginalność. Co prawda oryginalne żarówki są sporo większe, bańki ich są sporo większe i być może dlatego ta żarówka 30 mA słabo świeciła, więc proponuję w programatorze w Radmorze 5100 dawać po prostu żarówki 12 V 40 mA. Sprawdzają się, przynajmniej w moim przypadku, doskonale. Z kolejnych prób, które wykonałem, sprawdziłem współbieżność działania potencjometru. W tej chwili jesteśmy wprogramowani w drugi kanał programatora 98 MHz z generatora WC. Jak widzicie, w tej chwili podnoszę poziom sygnału. Mamy już 4 V, 5, 6, 8, czyli tak mniej więcej do 7 V. Potencjometr jest bardzo równy. Nie ma z nim najmniejszego problemu. A przy pełnej mocy, przy 10 V, co prawda nawet widzę, że i przy 11 nie ma jeszcze zbyt dużych zniekształceń. Zobaczcie, tutaj THD na poziomie 0,28, mamy 11,4 V. Spróbujemy, niestety to już jest za dużo. Także 11 V RMS. <clears throat> Przekraczamy lekko 25 W. Potencjometr dosyć, dosyć fajnie. Także nie będzie powodował problemów z nierówno grającymi kanałami, no chyba że ktoś będzie słuchał Radmora na max. Model 5100. Przypominam, w dalszym ciągu na moim stole. Nie widać go w tej chwili. To, co jeszcze chciałem Wam pokazać, to pasmo przenoszenia.
Miałem gdzieś zapytanie, czy tak jak inni youtuberzy jestem w stanie określić pasmo przenoszenia dla Radmora czy dla innych tunerów. Więc chciałbym powiedzieć, że tak, jestem w stanie określić pasmo przenoszenia. Generator WC, którym dysponuję, posiada możliwość preemfazy do sygnału, a w zależności od standardów możemy to wyłączyć, no i obowiązujące u nas 50 mikrosekund. Także to jest nasz sygnał. Generator DDS wbudowany wewnątrz mojego generatora WC pozwala mi na zmianę częstotliwości, którą podaję na badany tuner. I w momencie, kiedy, nie wiem, czy to będzie widać, postaram się, żeby było widać jedno i drugie. W tej chwili mogę 1 kHz, co 1 kHz skok zwiększać nasze pasmo przenoszenia. No i tak gdzieś już przy 12 kHz następuje dosyć znaczny spadek. 13, tak, znaczny spadek przy 15, już dużo bardziej, 17 już z naszego Radmora nie usłyszymy, więc załóżmy, że do 12 kHz mamy mniej więcej pasmo przenoszenia naszego tunera FM. Na widmie to będzie mniej więcej wyglądać w ten sposób. Ja spróbuję w tej chwili zmieniać wartość generowanej częstotliwości. Tak jak widzicie, tutaj mamy, o, musimy jeszcze dalej. Jesteśmy teraz przy 10 kHz, 11, 12, 13, 14. Są to już spadki o minus 10 dB w stosunku do sygnału 1 kHz, czyli do sygnału wyjściowego, pomiarowego, którym dokonujemy pomiaru. Jestem z powrotem na 1 kHz.
Także z naszego testu może jeszcze zobaczymy, jak wygląda stereo dekoder. Myślę, że będzie to widoczne. Drugi kanał. Przeciwfaza. Tak wygląda zestrojony stereodekoder tego Radmora.
15 osób. To najwyższe dobowe liczby zakażeń i zgonów.
Osiągnięciach i to będzie dla mnie taki test tej
Psycholog sportu.
Iga, triumfatorka wielkoszlemowego. Nie należeli do tych samych klas. Kręcił piruety samochód.
Zimowe.
W ujściu do Zalewu Wiślanego.
W Nowakowie i Elblągu obecnie rzeka jest powyżej stanu ostrzegawczego. Sytuacja wymaga ciągłego monitoringu, mówi Stanisław Sołowiej ze starostwa w Elblągu.
Ta sytuacja hydrometeorologiczna jest dosyć niepokojąca, bo prognozy są na kilka dni niekorzystne. Objechaliśmy cały ten teren najbardziej zagrożony, poziomy wód są wysokie, aczkolwiek nic na razie szczególnego się nie dzieje.
W sytuacji zagrożenia powodziowego w ścisłym kontakcie pozostają służby poszczególnych gmin, starostwa, a także Państwowa i Ochotnicza Straż Pożarna.
W województwie zachodniopomorskim rozpoczęła się budowa jednej z największych inwestycji energetycznych w Polsce.
W gminie Biały Bór powstanie farma wiatrowa o łącznej mocy 145 MW.
W ciągu półtora roku na obszarze 45
A tak się prezentuje finalnie model jeszcze bez wierzchniej obudowy. Panel gały oczywiście wszyscy wiecie, Michał Śpiewak, także pozdrawiam wszystkich, jak i pana Tomasza, który jutro przyjeżdża po odbiór swojego cuda. Do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!